Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy piątek, szósty dzień września, 12 wybiła, także zaczynam nasze, nie chciałem powiedzieć ostatnie, ale nie ostatnie, tylko przedostatnie spotkanie w tym tygodniu, dlatego że niedzielna odprawa, pamiętajcie, o 20. Wracamy do naszych spotkań, przygotowanie na cały nadchodzący tydzień, na wyższych interwałach czasowych, indeksy, waluty, surowce, kryptowaluty oczywiście, więc w niedzielę się słyszymy o 20, także pamiętajcie, godzinkę proszę sobie zarezerwować, a dzisiaj przechodzę już do tego, co ważne, czyli szukanie okazji, potencjalnych setupów, różnych ciekawych mierzeń, jeżeli chodzi o waluty, no bitcoina, bo też jest coś na indeksach, więc za chwilkę Wam to wszystko rozpiszę. Dajcie tylko znać, czy widać, czy słychać. Pamiętajcie, że we wtorek tutaj dużo mam pytań, dużo telefonów, także jeżeli nie odbierałem, to będę oddzwaniał. A jeżeli ktoś chciałby posłuchać o tym, czego się nauczyłem, jakie nowe systemy się pojawiły na rynku, będę to prezentował we wtorek o godzinie 18. Dajcie proszę znać, czy widać, czy słychać, bo doszło i czy widać link, dobra? Czy widać link, to jest bardzo ważne, bo też było dużo pytań, że gdzieś te linki się nie pojawiają. One powinny być na czacie widoczne, czyli jak macie transmisję, to u mnie to jest po prawej stronie, chyba u Was też. Więc zapiszcie się, jeżeli chcecie scalping zobaczyć, odebrać, bo te systemy również są dla Was. Ale szczegóły, tak jak mówię, we wtorek 10 września o godzinie 18 w ramach naszych spotkań edukacyjnych. Pamiętajcie oczywiście, że to, co mówię i pokazuję, nie ma charakteru rekomendacji, nie są to żadne porady inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, więc proszę być tego świadomym. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną, zaczynamy od indeksu, dlatego że tutaj geometria Fibonacciego jest bardzo ważny Proszę zobaczyć, w którym miejscu jest atakowana. Natomiast proszę zobaczyć, że tutaj <clears throat> wybijanie, czy nadbijanie tych dołków, czy te dolne cienie w połączeniu właśnie z tymi poziomami geometrycznymi, mam na myśli ten zielony prostokąt, który pokazuje równość fal, bardzo ładnie układa się w zgodności wolumenowej. Czyli mamy zgodność Fibonacci fale wolumen, to zawsze do czego dążymy. Jeżeli wybijamy nowe minima, to pamiętajmy, że powinny być na mniejszym czy malejącym wolumenie skumulowane, bo to jest wolumen skumulowany na samym dole, który widzicie. No i oczywiście tutaj ta zgodność na razie się zapowiada. Wygląda to dosyć ciekawie. Zobaczmy na H1. <clears throat> To jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Jedna rzecz, właściwie dodatkowe mierzenie zewnętrzne. Ono jest bardzo istotne w tym momencie. Proszę zobaczyć, bo rynek już do niego dąży. To jest właśnie ta sytuacja, o której często mówię, że rynek po pierwsze, jeżeli widzi poziom FIBO, czy jak my tutaj się przygotowujemy, to rynek po pierwsze wypełnia setupy od strony technicznej, czyli zaatakował 161 i po drugie jeszcze bardzo często robi tak zwany retest. Ponowny test, my to nazywamy retestem Fibonacciego, czyli ponowny atak na ten poziom, który był testowany wcześniej, a wcześniej dolny cień już przetestowany został 5, dokładnie wczoraj o godzinie 19 był pierwszy atak na 161. W tym momencie, jeżeli, proszę zobaczyć, wolumen się utrzyma, czyli tendencja malejąca, gdzie rynek by doszedł do tego mierzenia 161, będzie dla mnie informacja, że zgodność jest, poziom FIBO trzyma i jest to potencjalna okazja, gdzie rynek może zareagować na wysokości zewnętrznego mierzenia. 161, 40 537 to są takie setupy na dzisiaj, na sesji amerykańskiej ewentualnie, bo to jest Dow Jones, no ale pomysł jest i co ciekawe bardzo techniczny, bo wczoraj, zobaczcie, bardzo ładnie rynek zareagował na 161. Czy nastąpi atak? W mojej ocenie duża szansa, że w dniu dzisiejszym się również pojawi. Jeżeli chodzi o kolejne indeksy, zobaczmy szybciutko Nasdaqa, DAXa, bo to są takie szybkie indeksy, to mówiłem też wczoraj o tym, nawet naszkicowałem, co też było widać przez chwilę, że jednak jeszcze miejsca ma, na pewno mówiłem o tym. Tutaj też to wynikało z mierzeń. Pamiętajmy, że FIBO daje bardzo dużą precyzję i daje taką informację, do czego rynek dąży, tak? Czyli po pierwsze, ile ma miejsca na wypełnienie setupu, czyli tak jak tutaj, ile miał miejsca na spadek, a chodziło oczywiście o 161, o czym wczoraj mówiłem, że uważajcie, bo rynek pewnie w ten poziom uderzy. Co się dzieje dzisiaj? Ten poziom został idealnie zaksięgowany, rynek uderzył w 161. Dla mnie to jest informacja, żeby zacząć sprawdzać wolumen skumulowany. No i zobaczymy, jak to wygląda. Tendencja wygląda nieźle, bo mamy wartości malejące. Zobaczcie, tutaj była większa akcja, mniejsza i ta jest najmniejsza, prawda? Natomiast jest czerwono. Uważajmy, bo podaż cały czas się pojawia, jest widoczna. Popytu jak nie było wczoraj, tak nie ma go dzisiaj. Nowe dołki zostały wybite, 161 zaksięgowane. Natomiast jest to informacja o tym, że rynek może próbować odwrotu, niekoniecznie dzisiaj, może na początku przyszłego tygodnia, zobaczymy. Natomiast coś się dzieje, tak? Coś się dzieje, no bo ewidentnie ta podaż jak była widoczna wcześniej, prawda, na tym ruchu spadkowym, tak na tej fali była już mniejsza, a na tej ostatniej, którą widzimy, jest, no proszę sobie porównać, bardzo mała. To jest mniej więcej połowa tych poprzednich wartości, prawda, czyli jakaś 1/3 1/4 tej początkowej akcji podażowej. Czyli dla mnie to jest informacja, że rynek może próbować gdzieś tutaj już pomalutku kontrolować, odbijać. Tutaj dodajemy oczywiście zewnętrznego poka, bo to jest też takie mierzenie, które może nam się przydać na przykład na przyszły tydzień. Potencjalne wsparcie tutaj na tym poziomie na wysokości zielonej linii okolicy 18 600. Tak to wygląda. 18 601 dokładnie. To są już te momenty, gdzie zaczynam się indeksami amerykańskimi interesować. Jeżeli chodzi o DAX-a niemieckiego, tutaj mamy, co mamy? Mamy mierzenie FIBO. Potencjalny setup jest wyznaczony. Zaraz dojdziemy do tego, z czego to wynika, bo to jest bardzo ważne, żeby rozumieć te wszystkie narzędzia, co one nam pokazują. Wiecie, automatyzacja, sztuczna inteligencja, to wszystko fajnie wygląda, natomiast moje zdanie jest takie, że trzeba sprawdzać te narzędzia, prawda? Dodatkowe, że dysponujemy oczywiście umiejętnościami, czy poprawnie wyznaczają, czy nie. No i tutaj widzimy, mierzenia FIBO są poprawnie wyznaczone, strefa i poziomy wewnętrzne, bardzo ładnie, 50, 61 to jest ok. Natomiast geometria, czyli układ na korekcie pędzącej, tutaj pokazuje fala A, fala B i fala C jest troszeczkę wyżej. Co to znaczy, że jest wyżej? Ano to znaczy tyle, że równość fal wypada dokładnie tutaj okolice, potencjalny opływ, więc kolor czerwony, okolice 18 615 punktów, czyli z geometrii wiemy, że jest to klasyczny 1 to 1, czyli równość fal oparta na korekcie pędzącej. Tak to wygląda, na to czekam, to podbicie, jeżeli by było na indeksach, podobnie w sumie też na Nasdaqu i na Dow Jonesie, uważam, że może być to jedynie wypełnienie, więc to podbicie, ten popyt dzisiejszy, zresztą w ogóle nie widać tutaj nawet tego popytu, on może być jedynie chwilowy. Proszę mieć tego świadomość. No dobra, przechodzimy już do surowców towarów. Zobaczmy złoto, ono się zawsze tak na kolor taki żółty, złoty <laughs> właściwie świeci. Więc tutaj miałem złoto rozpisane bardziej dokładnie. O, mamy. Czy idziemy na nowe szczyty? Słuchajcie, to jest połączenie klasycznej analizy technicznej z geometrią FIBO. Układ harmoniczny widzimy, bo nie mówiłem 2-3 dni temu, on pięknie zadziałał. Natomiast połączenie z klasyką polega na tym, że jeżeli mamy układ harmoniczny na przykład opisany na kanale, tak jak tutaj, to jest nic innego jak kanał cenowy, zobaczcie, zaznaczyłem na czerwono, to sam moment wybicia będzie najważniejszy. Czy nastąpi to w tym tygodniu? Nie sądzę, że chyba że Ameryka by chciała się wychylać i spróbować zaatakować ten górny cień, ten szczyt z 20. Natomiast może być to, pamiętajmy, fałszywe, chwilowe wybicie, tak zwane false breakout, tak? Czyli chwilowe nadbicie z górnym cieniem. Ten kanał jest dosyć szeroki, bo to jest H4, nawet na D1 go widać, więc raczej nie będzie to, przynajmniej statystycznie tak to wygląda, że nie mamy już takich momentów, że rynek wybija i utrzymuje poziom, tylko bardziej sytuacja, że wybija, czy też nadbija, próbuje wrócić do tego układu i dopiero potem w perspektywie następnych kilkunastu godzin, niekiedy kilku dni, utrzymuje kierunek. Więc tutaj to nadbicie może nastąpić, natomiast w końcówce tygodnia pamiętajmy, że ono może być chwilowe i rynek będzie próbował gdzieś robić tutaj zawrotkę. Zobaczymy. No na chwilę obecną ten kanał jest, układ harmoniczny pięknie wypalił, więc go kasuje, to zadziałało. To wsparcie, które też było omówione, też pięknie, zobaczcie, bardzo ładnie tutaj poziomy FIBO wskazały precyzję i to też było połączenie układu harmonicznego właśnie z ZZB. To takie moje ulubione Setupy. Jak się można zapisać na webinar? Padło pytanie, widzę, dużo osób teraz dołączyło, we wtorek o 18. Dajcie proszę znać, czy te linki dochodzą, czy nie. Ja wysłałem Wam też już mailing, mam nadzieję, że doszła informacja, doszło zaproszenie na maila, dajcie znać, czy dochodzą maile z informacjami. Tych spotkań będziemy robili no tyle co zawsze, tak? Czy spotkanie edukacyjne w tygodniu, milionowy portfel w przyszłym tygodniu, niedzielna odprawa i to są takie eventy bardzo ważne, tak? Edukacyjne, analityczne, o których będę Was informował również mailowo, ale też między innymi na takich transmisjach, czy na naszej grupie na Telegramie. Dajcie znać, czy wszystko, czy ta komunikacja, jak wiecie, jest bardzo ważna, czy jest wszystko ok. Dajcie proszę informację na czacie. To jest dla mnie ważne, żeby te wszystkie zaproszenia, te nowości, te systemy, tak, żebyście byli doinformowani, no i żeby docelowo każdy to otrzymał, bo przecież piszemy to dla naszych traderów, tak, dla całej społeczności. Wszystko dochodzi, tak, macie linka, wtorek, godzina 18, najbliższy webinar. Temat przewodni oczywiście na cały ten, można powiedzieć, cały ten okres jesienny, scalping Fibonacciego, tak, i prezentacja nowych systemów, które przez ostatnie tygodnie poznawałem. Jeden naprawdę mi mocno się spodobał i chyba od niego zaczniemy. Powiem Wam, że no naprawdę testuję go, mam przygotowane też potencjalne wyniki, no bo wiecie, to jest jeszcze świeży temat, ale bardzo duży potencjał widzę. Zresztą porozmawiam sobie we wtorek o wszystkim, pokażę Wam, na czym polega, jakie są zasady wejścia, wyjścia. To wszystko w ogóle wygląda bardzo tak intuicyjnie, prosto. Oczywiście trzeba to poznać dokładnie, prawda? To nie jest tak, że to jest jakiś święty graal. Natomiast w scalpingu pamiętajmy, że te systemy, one wyglądają troszeczkę inaczej. Oczywiście są oparte na wolumenie, na FIBO, natomiast to jest w większości już zautomatyzowane i będę chciał takiego gotowca Wam we wtorek pokazać, ale nacisk oczywiście kładziemy na niskie interwały, na typowy scalping. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Przechodzimy już do czego? Do ropy może, nie? Ropa WTI. Okej, zobaczmy. Tutaj widzę, padło pytanie. O, w końcu pierwszy hejter się pojawił. Dawno nikogo nie było. Nie zarabia na giełdzie, jedynie na szkoleniach. No to przyjdź, kolego, na milionowy portfel. Zobaczysz, jakie pozycje wchodzą, a będą jeszcze większe pozycje i ocenisz sobie po wynikach. Daj mi 2-3 tygodnie, a bezpiecznie 2-3 miesiące, zobaczysz podsumowanie na koniec roku. A co ciekawe, wszystko zrobię na Twoich oczach i będziesz mógł wtedy, myślę, zmienić zdanie, zobaczyć to na żywo, jak to wygląda. Przechodzimy dalej, słuchajcie, to jest właśnie informacja też dla osób, które, tak jak wiecie, niedowiarków, że coś tam nie działa, FIBO nie działa. Daj mi 2-3 miesiące, na żywo pokażę Ci na podstawie wyniku, jaka jest skuteczność technik i całego warsztatu pracy, a także tych nowych narzędzi, które prezentuję, z których sam przecież korzystam na żywo, tak, codziennie.
Dobra, słuchajcie, gdzie to było? Chyba troszkę wyżej, nie? Tutaj, a dobra, to waluty zrobimy. Za chwilkę przejdziemy jeszcze ropa i gaz ziemny, bo tam chciałem Wam coś pokazać. No dobrze, przechodzimy do Edka, moi drodzy, euro, dolar. Tak jest, mamy 4-godzinówkę, ale może sobie to zrobimy na naszym warsztacie. Od razu nam się to wszystko pomierzy i będziemy wiedzieli, na czym stoimy. No i zobaczcie. Mamy ruch wzrostowy, no mamy. Mierzenie FIBO jest 61, piękny setup potencjalny, co ciekawe, układ harmoniczny. Już tłumaczę dlaczego. Dlaczego uważam, że rynek ma miejsce jeszcze na wypełnienie tego setupu, dokładnie tego układu harmonicznego, który tutaj wyznaczam, z dwóch powodów. Najpierw zaznaczę, potem będę tłumaczył. Pamiętajmy, żeby zawsze łączyć to z teorią fal Elliotta, czyli zawsze sobie powinniśmy zadać pytanie, dany ruch jest jednofalowy czy trójfalowy. Jeżeli trójfalowy, no to jest to szansa na to, że będzie oparty na układzie harmonicznym, tak jak tutaj, czyli na zygzaku. No bo każdy układ harmoniczny wewnętrzny na korekcie prostej jest oparty. To doskonale widać. W tym momencie reagujemy na 61, bardzo ładna reakcja na funcie. Mamy blokadę. Tutaj uważam, że rynek może gdzieś tam próbować ten poziom zauważyć, ten górny cień z 4 września. Może być właśnie realizacja, czyli dojście przy tak utrzymującym się wolumenem, przy tak dużej sile popytowej, uważam, że ten setup ma potencjał. Jeżeli sesja amerykańska by sprawiła, że ta fala C będzie realizowana, uważam, że jest dosyć duża szansa na to, no to ten układ zaczyna nabierać mocy, nie? On po prostu się wypełnia. No dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Agnieszka pisze, Łukasz dużo nas nauczył, a że robi to po latach. No ja się zajmuję 15 lat tradingiem, no to wiecie, latka lecą, nie? Także <laughs> to jednak wymaga czasu, jak każdy biznes, prawda, żeby nabyć doświadczenia, obycia, no i potem te wyniki się pojawiają. A jeżeli ktoś chce zobaczyć wyniki, to między innymi właśnie na webinarze po weekendzie, w ten wtorek też pokażę Wam wyniki z tradingu wakacyjnego. Jakby ktoś tam nie dowierzał, czy te systemy działają, czy ja je stosuję, jaki jest potencjał, no to zobaczycie, tak, czy na plus, czy na minus. I tyle, nie? Przechodzimy dalej. Edek, zobaczmy. Okej. Miała być ropa, podpowiadacie. Tak, tylko że tutaj waluty się mi pojawiły, więc chcę tak szybciutko. Momencik, niech się załaduje wolumen. Nie chcę, ok, zobaczmy. Halo, halo, słychać mnie? Nie wiem, czy nie jest jakiś problem z internetem. O, teraz skoczyło. Ok, jeżeli chodzi o Edka, ta sama sytuacja, proszę zobaczyć. Słychać, tak? Ok.
Mamy potencjalna fala A, B, C, prawda? Tutaj jeszcze mamy korektę claytonowską, to jest bardzo ciekawy motyw, tak zwany, ja go tak nazywam, układem geometrycznym alternatywnym, czyli bierzemy pod uwagę ostatnią falę w danym impulsie spadkowym, odkładam, ale widzę, że ten zasięg, no nie mogę powiedzieć, że jest zły, bo technicznie mi pasuje, natomiast jest bardzo głębokim zejściem, tak? To jest poziom, który pewnie nas zainteresuje w przyszłym tygodniu, czyli zobaczcie, mamy ZZB, zasada zmiany biegunów, mamy poziom one-to-one, mamy korektę claytonowską, oczywiście chodzi o magiczne FSO, tą równość geometrię Fibonacciego 1 do 1 i to stoi na poziomie 1,1072. Po drodze może być, to jest taki bardziej setup na dzisiaj, intradayowy, może być ruch trójfalowy, prawda? Więc tutaj jak się dobrze przyjrzymy, to na 61 też mamy ZZB, czyli pojawia się taka informacja, że ten setup może być na dwa razy realizowany, tak zwane schody cenowe, prawda? Okej. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dwa mocne wsparcie, 1,1093, 1,1077. Widzę, że dużo błędów zrozumiałeś, no ale chyba nie zrozumiałeś jednego, że nie można hejtować tak publicznie, bezpodstawnie. To jest <laughs> bardzo ważne, żeby po prostu wyciągać wnioski obiektywnie, a nie subiektywnie. Wchodzisz po 5 latach i od razu hejtujesz, nie? To jest <laughs> niezrozumiałe. Przejdźmy dalej, zobaczmy EK. A co my tutaj mamy? Mamy one-to-one'a, mamy one-to-one'a. Tutaj również mierzenie. Proszę zobaczyć geometrię FIBO. Mamy one-to-one, 61. Mój ulubiony, słuchajcie, jeden z moich ulubionych setupów, oparty na korekcie pędzącej, wzmocniony FIBO. Proszę zobaczyć, ja również to zaznaczę. Mamy falę A, falę B i falę C, prawda? Czyli one to one, 61. No i co? Jest 159, 12, 159, 12. Bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy poziom. Dobrze, miała być ropa, tak? Ropa i gaz ziemny jeszcze tam pominąłem. Ok. Czy będzie Bitcoin? Oczywiście, że będzie. Momencik. Tylko muszę sobie tutaj wszystko jeszcze, wiecie, ustawiać. Jest. No tak. Co oznacza wolumen na Bitcoinie? To jest taki temat przewodni na dzisiejszy live, to chcę Wam pokazać, bo widać podwójną dywergencję. Rzadko to się zdarza, dlatego o tym mówimy. Zobaczcie, między ostatnimi dołkami, ten i ten, ten właściwie ostatni jest najważniejszy, pojawił się tak zwany strzał wolumenowy. Strzał wolumenowy to jest ta świeca z godziny 10, to jest temat świeżutki, bo z dzisiaj. Mamy zejście na małym wolumenie, co bardzo często powoduje odwrót. I tutaj właśnie jest ten motyw pokazany. Ja wczoraj nawet mówiłem o tym, że tutaj jeszcze jedno zejście się aż prosi, żeby było. Faktycznie nastąpiło. Nie sądziłem, że tak szybko, nie? Bo myślałem, że to jest taki temat na połowę tego miesiąca, to był temat na 2 dni, prawda? Zobaczcie, piękne zejście. Jeszcze raz pokazuję, co oznacza ten wolumen, a ten wolumen, odpowiadając na tytuł dzisiejszego odcinka, Powoduje bardzo często, że pokazuje nam ta informację, że może być potencjalny punkt zwrotny na danym instrumencie, bo tutaj akurat mamy sytuację na Bitcoinie, to jest wiedza uniwersalna, ja to wykorzystuję na walutach, wykorzystuję w scalpingu, na niemieckim DAX-ie, na złocie bardzo dobrze to działa, no i na Bitcoinie, jak widzimy, również te motywy połączone z Fibo, z geometrią też ładnie pracują. Więc tutaj ta podwójna geometria, proszę sobie zapamiętać ten układ, daje nam dodatkowe potwierdzenie, dodatkowe wzmocnienie setupu. Potencjał wzrostu jest naprawdę duży, bo pierwszy taki przystanek z geometrycznego punktu widzenia, no to jest one to one, tak? Klasyka, jeżeli chodzi o geometrię Fibo, czyli równość fal na mierzeniu FS100, 58 572. Dodajemy POFA, no bo to jest też oczywiście mierzenie uniwersalne i obowiązkowe, 61 na Bitcoinie statystycznie bardzo dobrze pracuje, więc ten poziom sobie zaznaczamy. Potencjalne dwa opory, bo na pewno wrócimy do tego po weekendzie. Mamy jeden i mamy drugi poziom, tak? 58 562, 58 897. Moi drodzy, analizy na życzenie, jeżeli czegoś potrzebujecie, to śmiało proszę pisać. USD PLN, szybciutko przechodzimy, zobaczmy, co tam się dzieje na dolarze amerykańskim. Tutaj uważam, że zejdziemy troszeczkę niżej. To jest w ogóle też jeden z pomysłów na milionowy portfel. Na chwilę obecną tam 50 tak męczymy, prawda? I ja się przymierzam do zejścia głębszego. Jeżeli tego dolara miałbym pozycjonować i trzymać tygodniami, może miesiącami, gdzieś tam próbować łapać ten dołek, będę chciał to zrobić, ale z niższych poziomów. Czyli mówiąc wprost, będę chciał kupić dolara troszkę taniej. Jakie mam pomysły? Na pewno dwa, bo tak, tu się rzuca w oczy no nie jeden dołek, a właściwie trzy dolne cienie. Jak pomierzymy, to doskonale to widać. 22, potem 27, 28 dzień sierpnia. Bardzo ładne dwa poziomy, czy trzy nawet, tak, do zaatakowania tego poziomu. I potencjalny układ harmoniczny z punktem D troszkę niżej. To są miejsca, które będę chciał atakować na milionowym portfelu. Prawdopodobnie, tak? No bo na razie to jest jeden z możliwych setupów, taki scenariusz, jeden z pomysłów. 3,82, 3,82, 70. Tak to wygląda. Czy kakao? Słuchajcie, jakbyście mogli symbolami, bo widzicie, tutaj jest tyle tego, że musiałbym to znać. A ropa miała być jeszcze ok. To po kolei, zaraz znajdziemy. Tu chyba jest tak? Jest, ok. Dobrze, no ropa WTI, tutaj zobaczmy, czy wolumen odpuszcza. Nie odpuszcza, stety lub niestety, ale ta podaż się, jak się pojawiała, ja mówiłem o tym od samego początku tego tygodnia, że miejsca na spadek mamy, bo wolumen i przewaga podaży jest duża i cały czas narasta. Więc to jest dla mnie informacja, że tutaj jeszcze miejsca na spadki mamy. Tego popytu nie widać, na siłę oczywiście nie będziemy szukać, ja nie myślę o długich pozycjach. Wszelkiego, zobaczcie jaki mały popyt, wszelkiego rodzaju podbicia, one są jedynie korekcyjne, tak? Tutaj nawet z Może być wypełnienie takiego szerokiego one-to-one'a. Nie sądzę, żebyśmy wyżej próbowali wybijać tą górną strefę, górne ograniczenie tego niebieskiego prostokąta. On pokazuje maksymalny zasięg wypełnienia korekty, tak? I to jest poziom bardzo ciekawy, zresztą 71,16. Zwracam uwagę na położenie tego dołka z 21 sierpnia. Tutaj klasyczny przykład połączenia geometrii 1 do 1 właśnie z układem ZZB. Także tutaj ten setup możliwy do wypełnienia i kakao miał być na zakończenie, tak? No to już zobaczmy. Pamiętajcie, że w tych naszych analizach, oprócz tego, że analizujemy te wszystkie instrumenty, które ja sam wykorzystuję w codziennym tradingu, czyli waluty, indeksy, złoto, bitcoina, też przygotowuję się do milionowego portfela, więc też będę update'ował na bieżąco jakieś zmiany. No i są też analizy na życzenie, więc nie bójcie się pisać, a nawet fajnie było, jakbyście rozmawiali ze mną na czacie, wtedy też te spotkanie się prowadzi troszeczkę tak lepiej, bo jak jest ta interakcja, dynamika. Myślę, że wiecie, o co chodzi, to jest też większa motywacja i widzę większy sens w tym, co robię, nie? A słyszymy się codziennie, pamiętajcie, o godzinie 12. Kiedy spotkanie, no to jeszcze raz już ostatni mówię i przypominam, we wtorek o godzinie 18. Temat przewodni to scalping, tak? I nowe systemy, które po raz pierwszy Wam zaprezentuję, ale już wiem, że Wam się spodoba, także za kilka dni zobaczycie. A jeżeli chodzi o kakao, no to tutaj widzimy siatka FIBO pokazuje nam potencjalne bardzo ładne swoją drogą zasięgi. Może być to oczywiście zrobione również na układzie korekcyjnym, czyli fala A, fala B i podbicie na korekcie prostej, może nawet na zygzaku, właśnie w okolicy wewnętrznego mierzenia 61. Jak najbardziej ten układ korekcyjny tutaj ma sens z technicznego punktu widzenia 8650, bardzo ładne mierzenie tutaj stoi. Dobrze, czy było złoto? Było. Bitek był, oczywiście, że był przed chwilą. Waluty były, no chyba wszystkie analizy na życzenie już zostały omówione. Miłego weekendu Wam życzę w niedzielę o 20. Pamiętajcie, spotkanie obowiązkowe, obowiązkowa obecność na niedzielnej odprawie traderów. We wtorek o 10 macie, przepraszam, 10 września o 18 macie zaproszenie na czacie, więc zapiszcie się proszę na spotkanie. Ono będzie zamknięte, więc należy się zapisać, żeby uczestniczyć i odebrać materiały, o których będę mówił. Tyle. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Łapka w górę jeszcze na zakończenie. Kto nie przybił wirtualnej piątki, niech to zrobi. Trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.